Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, tak, zrobiliśmy to, trafiliśmy dwa toty w ostatnim dniu i to na moich kontach, w tym na jednym naszym głównym Rayo Esports. Także piękna historia tutaj, moi drodzy, wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Także, moi drodzy, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, klikajcie czerwony przycisk subskrybuj, no i zostawiajcie lajki, bo naprawdę za taki pack opening to się należy. A my startujemy! Ostatni dzień, no i paczki za 125 tysięcy, 45 tysięcy dali na samo zakończenie. No ale dobra, zobaczymy, czy to zakończenie będzie piękne. No to otwieramy. Otwieramy pierwszą paczkę za 125 tysięcy w ostatni dzień. I czy ten dzień będzie piękny? Zadają sobie pytania eksperci, natomiast my widzimy, że to może być ciężka misja, bo na początek Coman z Bayernu Monachium 84 overall. Więc bez szału, oprócz tego Casillas. Numer 2 za 125 tysięcy. W pierwszej bez walkoutu, natomiast w drugiej może będzie szansa. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest walkout. Ale jaki? Brazylia, może LS? I może PSG? I PSG! Neymarito! Neymarito, Neymarito! Witamy serdecznie Neymara! Pięknie. Podoba mi się. Coś takiego mi się podoba. To jest to magiczne konto. Gdzie był Toty? Może nie Toty, Mbappé, gdzie De Bruyne? Eden Hazard, Salah, no i teraz Neymar. Nice! Zobaczmy, co oprócz Neymara jeszcze w tej paczce. Jeszcze walkout Hummelsa, jeszcze Lucas Leiva i Dembele. Nice, to mi się podoba, to mi się podoba. Trzecia paczka za 125 tysięcy. No, poprzednia paczka, potężny, podwójny walkout. No to szukamy dalej, no teraz chyba brakuje już jakiejś niebieskiej tej karty, a tu kolejny walkout, Zenek w tle. Niemcy, może bramkarz Esio, no to będzie znowu Hummels, ale w innej wersji. W innej wersji, 87, no ten Hummels coś za często nam wypada. Coś za często nam wypada, no ale też nie będziemy narzekać. Dopóki walkouty są, to nie będziemy płakać. Dobra, moi drodzy, no to przechodzimy do paczki numer 4. No i sprawdźmy. Sprawdźmy, co będzie tym razem. No tym razem niestety bez walkoutu, ekrany brazylijskie, jakiś Lucas Leiva. Chociaż chyba tam LP było, więc wydaje mi się, że Douglas Costa to może być. Zobaczmy, potwierdźmy. Felipe Anderson. No dobra, no dobra. Okej, moi drodzy, no to otwieramy paczkę numer 5 na razie. Cały czas ten jeden potężny traf. Trochę walkoutów było, ale niebieski, niebieski kolor poszukiwany. Jest kolejny walkout, to jest kolejny plus. Jest to Hiszpan, Esio albo bramkarz, to jest jedyna szansa na jakiś profit. Isco 86, no to nie, no to nie. Z tego nie damy rady, z tego nie damy rady tutaj wyciągnąć za wiele. No zobaczmy, Isco Blind, okej. No dobra, moi drodzy, mamy jeszcze 125 tysięcy, no to zerujemy konto i otwieramy szóstą paczkę za 125 tysięcy, 84 coinsy zaledwie na koncie w tym momencie zostają. Czy... Tak jest, to ty! Tak czy nie? Nie, kurde, Jezus Maria!
O Boże, Walker, Manchester City. Jezus, myślałem, że to 84 końsy sprawią, że to będzie Toty, nie tym razem, nie tym razem. Ja pierdzielę, ależ się wydarło, niczym Jola. Moi drodzy, pierwsze paczki za nami, potężny traf również za nami. No ale niestety, moi drodzy, nie ma ani Ekstraklasy, nie ma Ligi Mistrzów. No więc trochę nudnawo się robi w te wieczory weekendowe, także zachęcam Was serdecznie do wzięcia udziału w konkursach, do których znajdziecie linki oczywiście w opisie tego filmiku, gdzie macie do zgarnięcia książki sportowe właśnie od Betclica. Wbijajcie, bierzcie udział, trzymam za Was kciuki, no a my zobaczmy, co tam się trafiało dalej. Moi drodzy, ósma paczka za 125 tysięcy. No i sprawdźmy, co tym razem wpadnie w poprzedniej paczce bez walkoutu. Więc to może być... Chyba nie to ty, nie, nie, nie. <laughs> Gdzie? I po łapkach, kurde, PSG napastnik niebiesko. O Boże. O! <laughs> Napastnik PSG niebiesko, Cavani. 88. No i cyk, mamy miniaturkę, proszę Państwa. <laughs> Zobaczmy, co oprócz Cavaniego. Son! I jeszcze Aspas, okej, Panasonic. On coś warty jest, on coś warty jest. 180 tysięcy. Cieszy nas bardzo ta informacja. No taki Panasonic jak najbardziej. Jak najbardziej z nim można szaleć. Okej, zaczynamy. Zaczynamy totalne zerowanie. Tutaj, no tutaj trafialiśmy najlepiej. Tutaj trafialiśmy najlepiej podczas toty. Tutaj był Mbappé, tutaj był Neymar, tutaj był Salah z Ligi Mistrzów, tutaj był Hazard, tutaj był ktoś jeszcze i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy. Okej, moi drodzy, ostatni dzień, ostatnie paczki za 125 tysięcy. No i działamy, działamy i próbujemy. Sprzedaliśmy tutaj tego Neymarka, którego trafiliśmy prędzej, no a teraz odzyskajmy jakąś niebieską kartę. Ale zaczynamy. Paczka za 125 tysięcy. <laughs> Bez ekranów. Santi Cazorla 82. Witamy, witamy serdecznie. Santi Cazorla, kapitalna karta. No i zobaczymy. Druga paczka za 125 tysięcy. Poprzednia, brak ekranów. No to teraz totalne odkucie jakieś niebieskie? Nie, ale walkout. Ale z walkoutem, z Włochem, no to nic nie będzie wartościowego niestety. Marco Verratti, Paris Saint-Germain. No tutaj trochę zgranie już byśmy zrobili, bo był tutaj Neymar, był tutaj Mbappé, jest teraz też Verratti do kolekcji. Okej, trzecia paczka. Za 125 tysięcy wjeżdża na salony. Zobaczmy, zobaczmy, co tym razem bez walkoutu z ekranami to będzie Mahrez. Marezik, Marezik zawita do naszej drużyny z Diego Costą. No dobra, no to działamy dalej. Paczka numer 4 za 125 tysięcy.
I kto tym razem zagości? Też bez walkoutu. Jejka, jejka, w ostatni dzień by mogli trochę chociaż podkręcić ten drop. Kramarić. O, na świadomie. Okej, no to próbujemy dalej. <clears throat> Kolejna próba. I paczka numer 5. Na 4 paczki był jeden walkout, a teraz jest chyba, czy nie? Bo ja już nie wiem. Toty! Mamy Toty! Holandia CB nie! SP? Co? A De Jong! Tak jest! Mamy Toty! Welcome to my club! Nigel de Jong! Proszę Państwa, mamy! I to jest to konto szczęśliwe, gdzie podczas Toty trafiliśmy Kyliana Mbappé, gdzie trafiliśmy Neymara, gdzie trafiliśmy Salaha, gdzie trafiliśmy Hazarda. Wszystko tutaj trafiliśmy. No a teraz trafiamy Nigela de Jonga, 94 Toty z FC Barcelony. Piękna karta, piękna historia. No i zobaczmy, ile Nigel de Jong jest warty. No KP powiedział, KP przewidział, w jednej paczce powiedział, że nie będzie absolutnie, nawet ekranów nie było. A następnie powiedział, że coś czuje, że będzie Toty. No i wyczuł to, wyczuł to, miał nosa Nigel de Jong w okolicach 2 milionów końców. Boże, Nigel! Ja pierdzielę, Nigel de Jong jeszcze powiedziałem. Oczywiście Frankie de Jong, Frankie de Jong. Nie wiem, czemu powiedziałem Nigel, a to po prostu z tej ekscytacji. <laughs> Okej, w końcu na jakimś moim koncie wypadł Frankie de Jong, także trafiłem to oficjalnie. Nigel, Jezus Maria. <laughs> Okej, trafiliśmy przed chwilą Toty na samo zakończenie, ale nie poddajemy się. Może jeszcze jakiś wpadnie. Wczoraj 11 paczek za 125 tysięcy. No i najlepszy Neymar dzisiaj. Najlepszy Toty, więc o to chodzi. Tutaj jeszcze Inform z Walencji. Więc okej. Bierzemy oczywiście do klubu. Zobaczmy dalej. Zobaczmy, kolejna paczka za 125 tysięcy. I co tym razem? I co tym razem? A w ogóle miałem wątpliwości tam, czy były te toty, czy nie. Już mi się naprawdę mylą te wszystkie kolory. Ale na szczęście to był toty. Tutaj Romagnoli tylko z AC Milanu. Także tutaj kończymy historię z paczkami za 125 tysięcy, ale jeszcze trochę końców zostało. Więc potwieramy jeszcze te paczki za 45 tysięcy. Dobra, podobno za końce lecą lepsze paczki. To leci za końce. Paczka za 125 tysięcy końców tym razem. O, no i co? I co? I co tym razem? Jest to ty czy nie? Czy to nie jest ten kolor? Błagam, ściany? Nie, to nie są te ściany. Jezus Maria, Francja się, ojeju, jeju. Manchester City. Nawet nie wiem, czy to był walkout, czy nie, to był walkout, okej, Laporte, dobra. Dobra, dobra. Matko święta. Aj, Jezus Maria.
Co oprócz tego Laporte? Co oprócz tego Laporte? Perisic, no bardzo niebiesko tutaj było. No dobra, my wracamy do paczek za 125 tysięcy. Zostały nam 4. Zostały nam 4. Nie pamiętam, w której tam trafiłem tego toty. Czy to była czwarta albo piąta paczka. Natomiast teraz jest walkout, owszem, ale z Hiszpanii. Tylko bramkarz albo się, okej, De Gea. Okej, no to jeszcze jest w porządeczku. Witam pana Dawida De Gea. Witam, witam serdecznie. Dawid De Gea. No to już jest bramkarz jak najbardziej w porządeczku. A oprócz Dawida może coś być w tej paczce, bo to wysoki overall 8-9. I mamy Informa. Jest ten walkout De Gea. I ostatnia paczka podczas Team of the Year. Udało się trafić dwa toty, w tym jeden toty na swoim koncie. Zobaczymy, czy będzie ten drugi toty. No i ten event zakończymy walkoutem? Zobaczmy. Ostatnia paczka podczas tego eventu. Nie ma walkoutu, Matko Boska. I to jest tyle. Pepe, Sancho, Borussia Dortmund. Taki to plus, a minus taki, że tutaj już zakończymy bez toty i na 7 paczek jeden walkout. No dobra, to jedziemy. Paczka za 45 tysięcy. Startujemy. Startujemy. Jest walkout. Może Francja. No nie, ale walkoutem to trzeba było zakończyć. Nie mogłem tego zakończyć bez walkoutu. Także kończymy walkoutem. Informa 84. Czy coś oprócz niego jeszcze w tej paczce będzie? Nie będzie, ale okej, walkoutem kończymy. Cyk, dobra, jedziemy. No zobaczymy, ale to by było za duże szczęście, dwa toty jednego dnia. <laughs> Ale kto wie, kto wie? Nie zdąży Janusz, dobra, ty nie zdążysz. <clears throat> Okej, moi drodzy, 3 minuty zostały, a na koniec zrobiliśmy jeszcze 5 paczek. No i może jeszcze trafimy toty na koniec. 3 minuty niecałe do końca i nic tutaj nie ma, więc od razu pomijamy błyskawicznie. Pozwólcie, że... Albo na razie nie, nieważne. <laughs> Bierzemy to wszystko tutaj. Cyk. Cyk. Ja pierdzielę. Zapomniałem o duplikatach. Nie! <laughs> Jezus Maria, dobra, dalej. Okej. Lecimy dalej. Kolejna paczka, kolejna paczka, druga paczka. Z rozbudową tak średnio jedną otwieramy na 30 sekund z tego, co widzę. I tutaj coś mamy, może na koniec będzie niebiesko. Jest! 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 Toty! Tak jest! Szkocja! Andrew Robertson na naszym głównym koncie! Come on! Dwa toty jednego dnia! Można? Można! Andrew Robertson! Piękna historia, co się dzieje? Nikt się tego absolutnie nie spodziewał. Na 3 minuty przed końcem, a właściwie 2 minuty przed końcem trafiony Andrew Robertson. Karta absolutnie do końca FIFA. No i błyskawicznie musimy się udać do kolejnych paczek, bo to nie koniec. Jeszcze mamy kilka paczek do trafienia. No kto by się spodziewał, matko jedyna, ależ tu piękna historia na samo zakończenie. Jeszcze 3 paczki otwieramy.
Do końca została minuta 45 sekund, a więc w tej euforii będziemy otwierać, ale tutaj nic niestety nie mamy. Dwie paczki zostały do końca. No zobaczymy, zobaczymy, czy coś ciekawego uda się trafić. Kto się spodziewał tak emocjonującej końcówki podczas Team of the Year eventu? Dwa toty jednego dnia na samo zakończenie. Otwieramy kolejną <laughs> paczkę, przedostatnią. Patrzę, spoglądam na zegarek. Jeszcze minuta 15, tutaj nic nie ma, więc spokojnie jeszcze otworzymy ostatnią paczkę. A może uda się jeszcze otworzyć jedną za 45 tysięcy Ajax, bo teraz można zaszaleć, bo teraz będziemy mieli już lewego obrońcę niesamowitego Andrew Robertsona. Także pięknie, pięknie. No dobra, chodź tutaj, chodź tutaj. No i teraz jeszcze szybko ostatnia paczka z tej rozbudowy. Zostało nam 55 sekund. A tutaj znowu coś mamy, znowu coś mamy. Już nie na niebiesko, są ekrany, więc spokojnie, już spokojnie, zwalniamy tempo. Wow! No ale się nie spodziewałem, <laughs> dwa toty jednego dnia. To już jest piękna historia. Muszę, czekajcie, zegarek sobie odpalić. Dobrze, dobrze jest. Mamy 30 sekund do końca, więc jeszcze paczka za 45 tysięcy wleci. Na samo zakończenie toty. No piękna historia, pięknie zakończony Team of the Year. Tak można kończyć, tak można kończyć. Wow. No to 20 sekund do końca, moi drodzy. Tutaj nawet też widzimy ten czas. Otwórzmy zatem. Paczka za 45 tysięcy na samo zakończenie. No i czy będzie jakoś ciekawie, czy nie będzie. Ale to idzie powoli, więc niestety nic nie trafimy. No trudno, no trudno. Także Team of the Year kończymy w pięknym stylu. Dwa <laughs> toty trafione.